Gdy widzę, jak tniesz na plasterki mortadele, po wizycie piesek czystszy niż sumienie mojej byłej po powrocie z R.
Witam. Zamówiłem jedną parę słuchawek, więc dlaczego wysłaliście mi dwie pary?
Odpowiedź właściciela. Dzień dobry, to chyba dobrze, że dwie. My się pomyliliśmy, a panu się poszczęściło. Komuś pan sprezentuje jedną parę, a nam mógłby pan za to dać dziesięć gwiazdek, a nie jedną. Trochę nam przykro. Ja jestem po stronie właściciela. Też by mi było przykro. Patologia. Rozlana zupa i rozwalone danie. Nikt nie odbiera telefonu, by złożyć reklamację. Świnie i właściciel Janusz. Odpowiedź właściciela. Nic z tym nie mamy zamiaru zrobić i nic nie zrobimy. Sztywniutko. I tu mamy znowu tę samą knajpę? Nie nazwałbym tego nawet jedzeniem, a wybredny nie jestem. Najtańsze dworcowe kebaby mi nie straszne. Tu pierwszy raz w życiu nie dojadłem. Ba, nawet do połowy nie dotarłem i powodem tu bynajmniej nie była wielkość porcji. Dodatkowo na pyszne kropka p l działają pod kilkoma kontami zrobionymi na inne adresy w okolicy. Opinie na każdym z nich fikcyjne. Radzę uważać. Odpowiedź właściciela? Nie nasza wina, że nowi pracownicy z Białorusi kiepsko znają polską kuchnię. No, szczerze, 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 szczerze. Telepizza. Ścierwo. Chciałem oddać żulowi, to powiedział, że nie jest głodny. No to, to, to rzeczywiście jedna gwiazdka się należy. Spotted Legnica.
Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Serdecznie nie pozdrawiam prostaka, chama, wariata, który przez Tindera umówił się ze mną w Koku Sushi na wczoraj na siedemnastą, po czym nie przyszedł i jeszcze mnie wyśmiał. Wkręciłeś w sumie dwadzieścia kobiet. Jedna nawet zamówiła jedzenie. Ponoć były jeszcze dwie, które czekały koło katedry na rynku. Masz ty rozum, chłopie? Wystawiłeś dwadzieścia porządnych kobiet. Naraziłeś nas na wstyd. Pisałeś, że na Piekarach, bo na Armii Krajowej mieszkasz. Zobaczymy, czy to prawda. Do was, kochani Legniczanie, mam prośbę. Czy taką sprawę można skierować do sądu jako ośmieszenie? Mam screeny z rozmów z tym panem. Jeszcze śmieszniej by było, jakby to była jego restauracja i tak by sobie klientów zwabiał. No, to nie głupie, muszę przyznać. Ciekawy sposób na ściąganie klientów do, do własnej knajpy. Jak będę kiedyś miał knajpę, to muszę to rozważyć. Spotted Wieluń. Zaginął piesek York, wabi się Freddy Kamionka Gmina Burzenin. Spoterka. Ale długie imię. Wabi się Freddy Kamionka Gmina Burzenin. No bardzo długie. Ciekawe, jak go zdrobniale wołają. No, mam nadzieję, że się odnalazł. Świetna szkoła, chociaż zdarzyło mi się tu zgubić parę rzeczy, czasami ważne notatki, długopis, książki, a i jeszcze ambicje, szczęście i chęci do życia.
To, to nie, nie fajnie. Moim zdaniem w grudniu powinno być tysiąc złotych na dziecko. Za coś trzeba kupić dzieciom prezenty. Emeryci dostają trzynastą emeryturę. Dzieciom też się coś należy. Co to jest dzieciom? To ten ptak? Dziecię. O, no, no, chyba tak. Może być. A tu mamy wymianę lokatorską. Do lokatora z mieszkania tysiąc pięćset trzynaście. Cywilizowani ludzie przestrzegają podstawowych norm społecznych, do których należy respektowanie prawa innych ludzi do spoczynku nocnego. Spoczynek nocny. To, to normalna osoba tego nie pisała. Cisza nocna obowiązuje w godzinach szósta dwudziesta druga. Hmm. Informujemy, że w przypadku dalszego uporczywego zakłócania naszego nocnego spoczynku będziemy wzywać policję. Sąsiedzi. Szanowni sąsiedzi, cywilizowani ludzie, kiedy mają jakiś problem, to przychodzą porozmawiać, a nie wieszają kartki w holu.
No, zdecydowanie.
Co do policji, to proszę uprzejmie. Pragnę jedynie przypomnieć, że zgodnie z artykułem sześćdziesiątym szóstym paragraf pierwszy Kodeksu Wykroczeń nieuzasadnione wezwanie służb porządkowych jest karane. Nie bojący się podpisać lokator mieszkania tysiąc pięćset trzynaście. P S. Cisza nocna obowiązuje w godzinach dwudziesta druga szósta, a nie szósta dwudziesta druga. No myślę, że lokator mieszkania tysiąc pięćset trzynaście lepiej tu wypadł. Możecie dać znać, co o tym myślicie, ale no chyba tak. Tak mi się wydaje. Odkurzacz pionowy Derma Dirma D X sto osiemnaście C. Nawet ja tak nie ciągnę. Polecam z całego serca. No, to na pewno dobrze działa.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne.
Kółka przyszły bardzo szybko. Planowałem je przykręcić do szafki, ale moje lenistwo zwyciężyło i tego nie zrobiłem. Dlatego postanowiłem przymocować je do pudełka, żeby móc wozić w nim kota. Kółka są świetne. Polecam. O, widać, że kotu też się bardzo spodobało. A teraz pojazd. Pruszków, Forum Mieszkańców Gminy. Totalnie nie polecam pralni Trzy Bąble w Nowej Stacji. W ciągu dwóch dni zgubili spodnie od garnituru na wesele. Pani proponowała garnitur innego klienta w rozmiarze dwa razy większym. No, to zawsze coś. Bez jego wiedzy. O, to już gorzej. Brak kontaktu z kierownictwem bądź właścicielami przez tydzień i spodnie oczywiście też się nie znalazły, a wartość ich była dosyć wysoka. A panie w pralni zachowują się, jakby zgubiły guzik, a nie czyjąś własność. O znacznej wartości. Totalna porażka. Pralnia Trzy Bąble.
Nie wiem skąd nazwa, bo interesująca, ale no szkoda. Ale trzeba docenić, że pani chciała jakoś z tego wybrnąć. No ale nie udało się niestety. W sensie pani z pralni. Nowe Spotted Żywiec. Serdeczne pozdrowienia dla dziewczyny pracującej w sklepie Hańderek obok galerii. Gdy widzę, jak tniesz na plasterki mortadele, to wiem, że będzie smakowała jak najlepszy salceson. To przez twoje kocie ruchy plasterki są tak cienkie. Gdy mrużysz oczy wydając resztę, to wyglądasz jak modelka. Jednak jeśli to robisz, bo nie dowidzisz, to odezwij się tym bardziej, bo znaczy to, że mam u ciebie szansę. Niewątpliwie. No, ja mam nadzieję, że to historia z happy endem. Nie pozdrawiam pana, który wczoraj na Halloween dał mojemu dziecku mielonkę ze słowami:
Cukierków już ci wystarczy, świniaczku.
Wydarzenie miało miejsce na osiedlu L w Tychach. Dawaj zdjęcie młodego z mielonką. Już zeżarł. No, widocznie musiała mu smakować. I o co takie wielkie halo? Win? He, he. Lepiej może nie będę żartował. Podlaska policja. Leżał na drodze i tu mamy chyba emotkę psa. Zabrali go policjanci i oddali pod opiekę. Teraz jest bezpieczny. Ja też leżę przy drodze i zamarzam. Proszę o interwencję pana ze zdjęcia. Niech mnie jak najszybciej zabierze. Zakład pogrzebowy. Dzielnicowy jest zajęty, ale jak dłużej pani poleży na mrozie, to my weźmiemy. No, marketingowo to, to, to są bardzo, bardzo dobrzy. Profesjonalna i miła obsługa. Po wizycie piesek czystszy niż sumienie mojej byłej po powrocie z Erasmusa. Polecam. Dziękujemy bardzo i współczujemy. Zapraszamy ponownie. Ja tam lubię szczere opinie. Co by nie mówić. Tu mamy baterie alkaliczne. Do wibratora super. Nie traci obrotów. Inne notowały spadki, co psuje zabawę i wybija z rytmu. Wszystko super. No, ja nie mam tu nic do dodania. Ważne, że się to sprawdził yy, baterie. Nie tylko baterie. No. Obsługa w szpitalu uśmiechnięta jak Skalmar ze SpongeBoba. Mam nadzieję, że się mówi Skalmar, nie oglądałem. I dzieli się swoimi problemami na korytarzu na cały głos, dzięki czemu wszyscy na korytarzu mają o czym posłuchać. W sumie ciekawa była historia o gościu, który miał czarną rękę od sody. Nawet babcia z udarem się śmiała. Czas oczekiwania też nie najgorszy. Babka obok, która czekała siedem godzin, dostała propozycję noclegu całkowicie za darmo w tym miejscu. A jeden lekarz, przechodząc korytarzem, powiedział, że ten szpital to jakiś kabaret. Pewnie miał na myśli fajną atmosferę tutaj. Ogólnie polecam całym serduchem. Szpital Bielański, właściciel. Dziękujemy. I ponownie nie mam nic do dodania. Pięć gwiazdek.
Super. No. Bardzo niemiły pan na kasie, chyba głuchy. Robi wszystko od niechcenia. Piątek przed dwudziestą drugą, przeszło godzina do zamknięcia. Okazuje się, że nie przyjmują zamówień. Ogólnie nie polecam. Pizza dosyć dobra, ale ludzie tutaj pracujący są okropni. Odpowiedź właściciela. Imperial stoi ponad podziałami. Nasza kadra składa się z osób różnych wyznań, orientacji i upośledzeń. Niemiły głuchy pan na kasie, co prawda jest niemiły i głuchy, ale jak sama pani zaznaczyła, robi wszystko. Pomimo nieprzychylności losu, wykazuje się wszechstronnością i to w nim cenimy najbardziej. Zapraszamy ponownie w piątek na godzinę przed zamknięciem. Okropna kadra Imperialu życzy pani szczęśliwego nowego roku i więcej tolerancji. Robi wszystko. To było kluczowe. Fajnie, bo wstawili się za swoim pracownikiem. Ja uważam, że, że dobrze postąpili. Moi drodzy, i mamy trzeci odcinek opinii z internetu. Ta seria powstała niedawno, ale jak widzę, no podoba wam się. I się nie dziwię, bo mamy tutaj <laughs> dużo oczywiście wartościowych, merytorycznych i pomagających nam w codziennym życiu materiałów, wiadomości, opinii przede wszystkim. I jeżeli chcielibyście podesłać coś, to śmiało, tutaj wam zostawiam maila do mnie i tam najlepiej podsyłać materiały, czy to do zakupów z internetu, opinii, pytań, czy do rozmów z Tindera, wiadomości od kurierów. Tych serii trochę już powstało i cieszę się, że wysyłacie maile, bo no, nie ukrywam, że tak myślałem, że to zacznie funkcjonować, bo to jest właśnie o tyle fajne, że oglądając moje odcinki możecie gdzieś znaleźć coś od siebie. A i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia jakiegoś komentarza. Możecie napisać, co tam chcecie. Oczywiście piszecie, co jecie, jaka jest pogoda i super, ja się cieszę. Bardzo proszę, możecie się tym podzielić. Zostawcie też łapkę do góry, bo to też pomaga. I co? I to już tyle z takich moich próśb. Widzimy się za tydzień. Życzę udanego tygodnia. No i do zobaczenia. Trzymajcie się.